Do, do dzisiejszego projektu związanego z bitwą w okolicy Suchacza, bitwy polskich kaprów z zakonem krzyżackim z okresu tysiąc czterysta sześćdziesiątego trzeciego roku, zaprosiliśmy najmłodszych, najmłodszych mieszkańców Suchacza. Dlatego, żeby prace i realizacje były jak najbardziej spontaniczne i żeby miały taki charakter bardzo szczery i no, najprostszy w tym wszystkim. Także myślę, że warto zauważyć, no, też to jest dla nas doświadczenie, że warto zauważyć, jak dzieci postrzegają taką bitwę, jak dzieci też realizują swoje pomysły i swoje projekty. Obiekty, znaczy tutaj akurat realizujemy łódki, łódki kaprów polskich z Gdańska i z Elbląga, w, w tamtym czasie, które były używane w tamtym czasie, a także no, warto zauważyć, w jaki sposób dzieci podchodzą do tego tematu, jak w sposób plastyczny potrafią zrealizować, zrealizować to zadanie. W dzisiejszym projekcie to właśnie mamy bardzo interesujące przykłady, które wykonały dzieci i to są, to są właśnie łodzie kaperskie. Tutaj akurat ceramiczna już pomalowana, następne będą też ceramiczne, ceramiczne jeszcze, jeszcze surowe przed, przed, przed malowaniem. Także takie, takie przykłady. Tutaj, tutaj taka łódka, która, która nam daje jakiś, jakieś wyobrażenie dziecięce o, tych, o tym, o tym temacie. Później już troszeczkę inna grupa realizowała pracę w drewnie, jeszcze przed nałożeniem, już są maszty, jeszcze przed nałożeniem, przed nałożeniem sztandarów czy, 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 czy żagli.
Ja myślę, że tutaj jeszcze jedna taka bardzo, bardzo yy, spontanicznie wykonana, bardzo wrażliwa łódeczka. No i yy, jedną z nich to yy, chcielibyśmy zrealizować, tak pokazując od początku, jak, jak przebiegał, przebiegał proces, yy, proces yy, realizacji takiej najprostszej może, żeby w razie co to można było zrobić, zrobić sobie w domu czy, czy w wolnym, w wolnym czasie. To właśnie w kawałku drewna, który y, gdzieś pozyskamy albo znajdziemy, po prostu wycinamy taką formę prostą. Można ją oczyścić papierem z tych. Następnie, żeby zamontować maszty, należy, należy wywiercić, wywiercić otwory, w które wmontujemy, wmontujemy yy, patyczki. Ja poproszę jakiś nóż, to bym tutaj wyciął sobie taki. O, dobrze. Który. O, to już mamy, będziemy mieć na tym. To będzie jeden, później jakiś tam. O, to mamy to. O, tu będzie to. No to mamy. Należy zastrugać, dopasować do tego otworku. Mocno wkręcić. Można na, wziąć to na klej, klejem posmarować i wmontować w tą, w tą, w te, w te, w te otwory, prawda? O, następnie montujemy do żagielka poprzeczną, poprzeczną listewkę, która nam posłuży. O, i tu trzeba zamontować do, do masztu. I w środku zrobimy, tutaj mamy co prawda już dwie gotowe, to zrobimy drabinki, które były podstawowym, podstawowym też wyposażeniem do, na, na takich stateczkach.
W kolejnych etapach to oczywiście można to, można to jeszcze po, pobarwić, po, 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 pomalować na tak, jak jest właśnie ta, która już w tym momencie jest, jest modelem, no, można powiedzieć, zakończonym w realizacji. I także kolejna, kolejna jednostka polskiej floty powstała chyba w dobrym czasie. Teraz część tych właśnie elementów, rekwizytów do, do tej rekonstrukcji wykonają właśnie poszczególni uczestnicy. Właśnie, trzeba użyć kleju i patyczków.